Witajcie, witajcie nasi drodzy spiżarnianie. Gdziekolwiek nas słuchacie, gdziekolwiek nas w tej chwili oglądacie, witamy was serdecznie. Zgodnie z obietnicą wracamy. Wracamy ze słowem, w którym spotykamy się z Bogiem. Witaj, Joanna.
Witaj, Przemo.
Słuchajcie, jeżeli jesteście teraz tutaj z nami, to prawdopodobnie dlatego, że byliście z nami też w poprzednich dniach, kiedy nagrywaliśmy taką testową, pierwszą próbną wersję <clears throat> tych naszych spotkań z Bogiem w Jego Słowie. Generalnie chodzi nam o to, żebyśmy każdego dnia w tej chwili, tak, takie mamy ustalenie z Joanną, że każdego dnia oprócz niedzieli, dlaczego oprócz niedzieli, to zaraz wyjaśnimy, spotykamy się z Bogiem w Jego Słowie na tym kanale, w Spiżarni Wiary. I założenie jest takie, że rano dostajecie taką pigułkę około dziesięć do dwunastu minut takiego właśnie spotkania, do którego was zapraszamy, żebyście w nim mogli również uczestniczyć. A Joanna, ty wytłumacz, dlaczego nie niedziela?
Dlaczego nie niedziela? Dlatego, że tę liturgię omawiamy razem z Dominiką Szczawińską w ramach podcastu Gościa Niedzielnego, więc żeby nie duplikować i nie, i nie robić żadnej takiej konkurencji w ramach jakby dwukrotnego komentowania, to zapraszamy Was na stronę Gościa Niedzielnego, na jego podcasty i tam też w centrum naszego zainteresowania oczywiście jest Bóg. A ponieważ współpracujemy też w trójkę, Przemek z Dominiką, więc uważamy, że jeden duch <laughs> i jedno serce, które gromadzi wszystkich wierzących, będzie tu dla nas odczuwalne.
Dlatego was zapraszamy z czystym sumieniem i w, naprawdę gorąco polecamy. Ja słucham tych rozmów Joanny z, z Dominiką. Świetna rzecz. Znajdziecie je również tutaj na YouTubie, na kanale Gościa Niedzielnego. Te, te rozważania, te, te spotkania, te rozmowy są, są dostępne. Jeszcze tylko słowo wyjaśnienia. Bierzemy na tapetę pierwsze czytania. One są często ze Starego Testamentu, dlatego my je często omijamy, bo są niezrozumiałe, trudne do interpretacji. Dlatego skupiamy się właśnie na tych słowach, chociaż właśnie w tych pierwszych dniach, teraz kiedy będziemy, będziemy się z tym słowem spotykać, w tym słowie spotykać z Bogiem, akurat są to czytania z Nowego Testamentu. Dobrze. Co? Zaczynamy. To jest czytanie z listu do Hebrajczyków, jedenasty rozdział, wersety trzydzieści, od trzydziestego drugiego do czterdziestego. Bracia, i cóż jeszcze mamy powiedzieć? Nie starczyłoby mi bowiem czasu na opowiadanie o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jeftem, Dawidzie, Samuelu i o prorokach, którzy dzięki wierze zdobyli królestwa, dokonali czynów sprawiedliwych, otrzymali obietnice, zamknęli paszczę lwom, przygasili żar ognia, uniknęli ostrzy miecza i wyleczyli się z niemocy, stali się bohaterami w walce i do ucieczki zmusili nieprzyjacielskie szyki.
Dzięki dokonanym przez nich wskrzeszeniom niewiasty otrzymały swoich zmarłych. Jedni ponieśli katusze, nie przyjąwszy uwolnienia, aby otrzymać lepsze zmartwychwstanie. Inni zaś doznali zelżywości i biczowania, a nadto kajdan i więzienia. Kamienowano ich, przerzynano piłą, kuszono, przebijano mieczem, tułali się w skórach owczych, kozich, w nędzy, w utrapieniu, w ucisku. Świat nie był ich wart. I błąkali się po pustyniach, górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. A ci wszyscy, choć ze względu na swą wiarę stali się godni pochwały, nie otrzymali przyrzeczonej obietnicy, gdyż Bóg, który nam lepszy los zgotował, nie chciał, aby oni osiągnęli doskonałość bez nas.
I spotykamy się z Bogiem, który w tym czytaniu nie stoi na początku, wydawałoby się, ale wymieniany jest na końcu. Aczkolwiek kim są ci świadkowie? To są ci, którzy spotkali Go i doświadczyli namacalnie Jego jako Boga żywego, jako osoby. Spotykamy ich dzisiaj dlatego, żebyśmy otrzymali potwierdzenie Boga, który działa według swojego zamysłu, Boga, który mówi, wiesz, jeżeli mnie przyjmujesz, czyli wierzysz, wiara nie polega na zaakceptowaniu intelektem prawdy jakiejś, jakiegoś twierdzenia, albo nie polega też na wyłączeniu intelektu przy konfrontacji z jakimś stwierdzeniem. Wiara to jest przyjęcie Boga. Tak Biblia to rozumie. Zatem dzięki temu, że przyjęli Boga, doświadczają dzisiaj Jego cały czas, Jego żywego, ponieważ są z Nim w bezpośrednim kontakcie. Przyjęli Go w swoje życie. I tym samym e, mają e, doświadczenie tego, że uczestniczą w Jego myśleniu dalej, w Jego świecie, w Jego porządku. I Bóg e, daje realizację swoich obietnic w takich, w takiej sekwencji, w takiej kolejności, jak On chce i w takim stopniu, w jakim On chce, wiedząc jakby, co jesteśmy w stanie w danym momencie przyjąć. Dlatego też Bóg, który był, jest przez nich spotykany, jest dla nich żywy, nam, którzy jesteśmy po nich, tak dzień jakby ustawił nas z nimi razem, żebyśmy czerpali z nich, dzięki czemu otrzymujemy dodatkową siłę, potwierdzenie, doświadczenie wspólnoty z tymi, którzy żyją Bogiem i to bez względu na to, czy oni już przekroczyli próg śmierci, czy żyją wśród nas, czy to są nasi znajomi, czy youtuberzy, ludzie, który, przez których spotykamy Boga, Oni zostali nam jakby ofiarowani przez Boga dlatego, żebyśmy do celu, nie do doskonałości. Słowo e, teleio oznacza osiągać cel, iść w kierunku celu, abyśmy dochodzili do celu właśnie razem, by się wspierać w dzieleniu się Bogiem, by nikt z nas nie przestał o Nim myśleć.
Akurat to dzisiejsze czytanie najchętniej bym skończył czytać dokładnie w połowie. Znaczy w tym miejscu, w którym kończą, w którym kończy się opis sukcesów. Wszędzie tam, gdzie mamy te wskrzeszenia, triumfy, zwycięstwa, kiedy idziemy z Bogiem i wszystko nam się udaje. Ale ty, ty powiedziałeś rzecz kluczową, że tu chodzi o spotkanie, przyjęcie Boga. O przyjęcie Boga. Jak przy, i kiedy przyjmuję Boga, to wszystko inne przestaje się liczyć, przestaje mieć znaczenie. Bóg wie, co jestem w stanie przyjąć, kiedy, w jaki sposób. On jest najważniejszy. On, kiedy na Niego patrzę, to cokolwiek się dzieje w moim życiu, czy to będą rzeczy trudne, czy, czy to będą tak zwane triumfy, e, zwycięstwa, to wszystko dzieje się w Nim. Ja wiem, że cokolwiek mnie spotyka, spotyka mnie w Bogu. I nikt i nic nie może mnie od tej miłości, od Jego obecności, od Jego em, opieki oderwać. Nawet jeśli dzisiaj widzę ciemność, widzę ucisk, doświadczam tego ucisku, doświadczam tego, tej, tej, tej trudności, tej ciemności pośród ludzi, niezrozumienia, tego wszystkiego, co jest no, tym trudnym doświadczeniem. To Bóg jest ze mną. To w Bogu mam wszystko. W Bogu, który mnie powołał i którego ja wpuściłem do mojego życia.
I Boże, pragnę Cię błogosławić za to, że możemy Ciebie przyjąć, dlatego że Ty nam siebie pokazujesz, że Ty przychodzisz do nas jako osoba, że Ty dajesz nam taką przestrzeń kontaktu, że będąc Bogiem, bytem prostym, bytem nieskończenie dobrym, bytem nieskończenie cierpliwym, nie denerwujesz się naszą głupotą, błędami, tylko przychodzisz pokazując nam siebie, dlatego że zapraszasz do bycia razem, do bycia z Tobą, do funkcjonowania z Tobą. Błogosławię Cię, Boże, bo gdyby nie Twoja decyzja, Twoja wola, Twoje pragnienie, Twoje działanie mające na celu na pokazanie nam, kim Ty jesteś i że jesteś, to nigdy w życiu byśmy do Ciebie nie dotarli. I błogosławię Cię, Boże, bo jak sobie myślę, że my, mali ludzie, przyjmujemy Ciebie, wielkiego Boga, to myślę, jak to się dzieje? To chyba się nie dzieje, naprawdę.
Chwała Ci, Panie. Chwała Ci także za to, że w tych wszystkich ludziach wokół nas, którzy otworzyli się na Ciebie, widzimy, że można być po prostu zwykłym człowiekiem przy Tobie. Dzięki Ci, Boże, za to, że Ty nigdy nie koloryzujesz. Dzięki Ci, Boże, za to, że Ty zawsze nas uprzedzasz i nie mówisz, życie będzie po różach, po płatkach. Mówisz, wiesz, róża to płatki i kolce, ale to jest po prostu życie. Dzięki Ci, Boże, za to, że Ty nie funkcjonujesz na zasadzie kija i marchewki. Że dasz nam ugryźć marchewkę, a potem przyłożysz nam kijem. Dziękuję Ci, Boże, za to, że Ty, dając nam siebie, mówisz, cokolwiek się dzieje, jesteśmy w tym razem. I dziękuję Ci, Boże, także za to doświadczenie czasem niezrozumienia, jak to się wszystko mieści w kupie. Ale przy Tobie, przy Twoim jestem, Panie, ta cała rzeczywistość jest drugorzędna, bo Ty jesteś pierwszy.
Wychwalam Cię, Ojcze dobry, bo, bo Ty pierwszy wyszedłeś z Twoją miłością do nas. Wyszedłeś z, z tą miłością do mnie i pozwoliłeś mi otworzyć serce i pozwoliłeś mi przyjąć Ciebie. I uczyniłeś wszystko nowym, wszystko zupełnie się zmieniło. I to dzięki tej wierze, która nas łączy, rzeczywiście ja mogę zdobywać królestwa. Ja mogę robić to wszystko, do czego Ty mnie powołujesz. Ja mogę żyć, ja mogę być szczęśliwy dzięki Tobie, dzięki Twojej obecności. I ja Ci dziękuję, Ojcze, za to, że właśnie to bycie, Twoja obecność, Twoje bycie, Twoje istnienie powoduje, że czy to jest triumf, czy to jest trudność, czy to jest prześladowanie i ucisk, wszędzie tam, w każdej z tych sytuacji, każde, każdą z tych sytuacji mogę przejść zwycięsko z Tobą. Zwycięsko to znaczy z Tobą. Każdą sytuację, która spotyka mnie jako człowieka. Ojcze, dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że mnie nie opuszczasz nigdy, że zawsze jesteś ze mną i że z Tobą trudności nie są trudne, radości są wspaniałe. Ty jesteś pełen pokoju. Ty jesteś pokojem. Ty jesteś zbawieniem. Ty jesteś życiem. Dziękuję Ci, Ojcze dobry. Dziękuję Ci za to, że jestem bezpieczny w Tobie, cokolwiek by się nie działo. Amen.
Amen.
Kochani, błogosławimy wam, życzymy wam dobrego dnia, bardzo udanego. Niech to słowo w was pracuje. Przyjmijcie to słowo, które dzisiaj Bóg kieruje do was, w którym, do którego was zaprasza, żebyście dzisiaj w nim go spotkali, dzisiaj w nim zamieszkali, zamieszkali w tym słowie razem z Bogiem. Niech ono przynosi dobry owoc w waszym życiu dzisiaj. Trzymajcie się z Bogiem. I do jutra.
Z Bogiem.